A gdy nam w cholerze i mocy już brak, do nieba pokieruj nasz lot. Spod znaku Maryi rycerski my pułk, błogosław nam wyspę na mur. Stajemy jak ojcem służyć ci znów, my Polska, my naród, lud twój.
Polska naród Maryi.
Znak Polski Tyś Królowo Maryjo, Ty za nami przemów słowo Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź w porękę, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź w porękę, Maryjo. Gdyś pod krzyżem Syna stała Maryjo, Ty zaś, Matko, wycierpiała, Maryjo. Przez Twego Syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie, Ojcu w wierze daj wytrwanie, Maryjo. Przez Twego Syna konanie, uproś sercom Zmartwychwstanie, Ojcu w wierze daj wytrwanie, Maryjo. Staw na Polski Tyś Królowo Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały Maryjo.
Drugie objawienie się Matki Bożej. trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, po odmówieniu różańca z Hiacyntą, Franciszkiem i innymi osobami, które były obecne, zobaczyliśmy znowu odblask światła, które się zbliżało. To, cośmy nazwali błyskawicą. I następnie ponad dębem skalnym Matkę Bożą, zupełnie podobną do postaci z maja. Czego pani sobie życzy ode mnie?
Chcę, żebyście przyszli tutaj dnia trzynastego przyszłego miesiąca. Żebyście codziennie odmawiali różaniec i nauczyli się czytać. Później wam powiem, czego chcę.